I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy W FusionFall Retro. Dokładnie tak, moi drodzy. Witam was, bo kurczę, takiej długiej nieobecności po tym, jak gra została wyłączona, po różnych ujach, mujach, dzikich wężach. Witam was z powrotem w kolejnym już oficjalnym odcinku tejże serii. Dokładnie tak, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Potraktujcie ten odcinek jako powrót oficjalny tej serii na kanał. Choć jak widzicie, jestem na Nero Hornboyu, czyli na moim głównym koncie, na którym w tej chwili mam 23 level. Dokładnie tak, czyli jeszcze będę nadganiał Nero Gamer Polską, żeby dobyć do, bodajże mieliśmy 15 level chyba w ostatnim odcinku, jak jeszcze normalne FusionFall Retro śmigało. Co za tym idzie, najpewniej tak dokładnie te odcinki będą się pojawiać już raczej dopiero w następnym roku, ale tak, to już jest taki oficjalny powrót. Gramy oczywiście w Retrobution, czyli odnowę FusionFall Retro, dokładnie tak. Wcześniej to się nazywało wciąż Open Fusion, tylko po prostu Retro Build, w tej chwili to ma swoją własną nazwę, Retrobution, ale Let's Play wciąż będzie się nazywało Zagrajmy W FusionFall Retro, bo wciąż gramy jednak w coś, co jest tak naprawdę Fusion Fallem Retro. Dokładnie tak. Jak widzicie, ja tutaj mam itemki halloweenowe, bo oczywiście to jest trzeci już wręcz bym powiedział special halloweenowy w tej serii, więc tak, już trzeci. Więc osoby, które miały nadzieję, <laughs> że pojawi się Spooky Scary Skeletons 3, wybaczcie, nie ten rok, nie w tym roku. Ale tak, oprócz tych dwóch itemków, które miałem na sobie przedtem, to te wszystkie te rzeczy przyszły z Halloween specialem i jeszcze inne, których nie mogę zdobyć. Te wszystkie itemki zdobywa się niszcząc aktualnie pumpkiny w Eternal Vistas i Meadows. Tak, powróciły pumpkiny, które były jeszcze za czasów właśnie FusionFall Retro 2 lata temu. Jeśli ktoś pamięta tamten special, to aktualnie tam było trzeba ubić aż 3000 pumpkinów, żeby zdobyć tą tutaj czapeczkę. W tej chwili trzeba było ich ubić tylko 1000, <laughs> więc jechali troszeczkę. No i te itemy też wypadały właśnie z tych dyń. Tutaj mamy jeszcze nietopyrki, które bardzo chciałem i mi się w końcu udało zdobyć. Są aktualnie nietopyrki, które pochodzą z jeden przeciwnik właśnie w Eternal Meadows i Vistas ma takie nietopyrki wokół siebie i to jest dosyć Fajna rzecz aktualnie, naprawdę trudno jest nabić jakieś fajne rzeczy z tych dyń. Dokładnie, dokładnie tak. Jeszcze możemy zdobyć takie karty śmieszne, dzięki którym możemy powalczyć z bossem z kolei sprzed poprzedniego roku, za czasów oficjalnego Open Fusion jeszcze, tego oryginalnego, który odtwarza oryginalne FusionFall. Nie wiem, czy pamiętacie, tam walczyliśmy z takim dużym, z takim Bad Maxem, tylko na sterydach. Wciąż można z nim walczyć, tylko trzeba zdobyć specjalną kartę, której ja za Chiny zdobyć nie mogłem, więc niestety ja z nim nie powalczyłem. Oh well. Ale co my robimy w takim razie tutaj w dzisiejszym dniu, w te Halloween, jakby nie patrzeć? Aktualnie doszły dwie nowe misje specjalnie z Halloween. Nie wiem, czy one zostaną już w grze, czy one są dzisiaj specjalnie tylko właśnie na Halloween, znaczy dzisiaj. Ten event już trwa od tygodnia z hakiem. Dokładnie tak. Więc tak, tutaj widzicie, mamy Ancient Evils. Dostajemy to od Chojraka i aktualnie jest to na level 23, więc dosyć ciekawe. Ok, Replica Slab, ok, co to jest? Tak, miałem spore szczęścia aktualnie, ponieważ <laughs> okej, mamy żniwiarza. O, i musimy iść do Eternal Meadows właśnie stamtąd, skąd w sumie wróciłem. <laughs> W dzisiejszym odcinku nie będę pomijał tych lotów małpami, bo tutaj będę gadał. Tak, co ja chciałem powiedzieć? Akurat zapomniałem właśnie. Aha, no, stamtąd właśnie wróciłem, bo sobie nabijałem właśnie te dynie, mówię, no są rzeczy, których tutaj nie udało mi się zdobyć, na przykład mamy coś takiego jak ogon Scoobiego, to jest ciekawe. No bo tutaj mamy, o, maskę Spooky, a tutaj mamy maskę Solo. O nie, tylko nie Solo Shellsy. <laughs> Ale tak, taki tak spuka, ale taki trochę mroczniejszy wręcz powiedział. Też cylinder, co jest też dosyć ciekawe. To jest aktualnie ultra rare. To jest czapka, którą aktualnie miałem na swoim koncie za czasów oficjalnego retro, więc też bardzo fajnie. Tutaj mam też taką kosę ultra rare, której nie będę używał, bo bronie białe są mech w Fusion Fallu, ale hej, mamy kosę, więc tak. Ale tak, moi drodzy, mówię, wracamy w końcu z tą serią, jaram się naprawdę w końcu. <laughs> Sądzę, że już jest na tyle kompletna, że można już zaczynać normalnie let's playować. Nie wszystko jeszcze w tej grze jest, ale są takie pomniejsze rzeczy, jak na przykład, nie wiem, nieruszające się pojazdy w sektor V na przykład. No to wiecie, to jest nic w sumie, nie? Ale takie rzeczy, stricte wszystkie misje, da się tą grę przejść i tak dalej, bez większych problemów. Są też na przykład już jajka Koko, no to chyba już było wcześniej nawet, ale tak, są już, więc mówię, gra już jest na tyle kompletna, że moim zdaniem można już bezproblemowo cisnąć. Też zobaczymy, czy przypadkiem coś się jeszcze nie zmieni do czasu właśnie Następnego roku. Mówię, sądzę, że od następnego roku tak na poważnie zaczniemy z już właśnie odcinkami tej serii. Dokładnie tak. Więc ciśniemy sobie do Eternal Meadows, dokładnie tak. Oczywiście jest muzyka halloweenowa, oczywiście mamy niebo, mamy kurde, znaczy mamy niebo, tak, <laughs> mamy czarne niebo, jest noc, mamy tutaj oczywiście księżyc, którego odbija się, znaczy cień tutaj rzuca planeta Fusion na ten księżyc, więc bardzo, bardzo fajnie aktualnie. Więc wszystko jest na miejscu. Widzicie, mamy tutaj dynię właśnie. Mamy dynię i one w tej chwili, misja, żeby je ubić, jest na level 8 zamiast na 4 i one same też są w tej chwili na level 8, więc troszeczkę tutaj podwyższyli, bym powiedział. A tutaj ciśniemy. Ja się właśnie zastanawiałem, dlaczego ten... O, tej gościu ma czapkę tej wiedźmy, jej nie mogę zdobyć za Chiny. <laughs> No cóż, zastanawiałem się, dlaczego ponury żniwiarz aktualnie siedzi w tym Infected Zone. Myślałem, że to ma coś wspólnego z bossem właśnie, z tym Batmaxem na sterydach, ponieważ tutaj się z nim walczy, tak jak się to walczyło rok temu w Open Fusionie oficjalnym, oryginalnym. Oficjalnym. Czemu się zawsze myli oficjalny z oryginalnym? To ja nie. Okej. Możesz przestać? Okej. Czekamy. <laughs> Okej. Dobrze. Aha, okej. I od razu do Chojraka. No dobra, niech będzie. O! Wyłaź. Kurwa. Nie lubię tego Infected Zone'a momentami, naprawdę. Co za chamstwo w państwie. Och, dobra, wracam się tędy w takim razie. <laughs> Okej. No kurde. <laughs> Hono tu. Okej. To teraz ja pominę, żeby ten special był jak najkrótszy, żebyśmy nie przeginali z długością, to ja w tej chwili ten cały powrót do Chojraka już pominę. Tak też zrobimy. Mówię, to ma być special, więc nie przedłużajmy. Ja teraz sobie pocisnę z powrotem do Chojraka i widzimy się za chwilę. Tak zrobimy. Więc see ya later, <laughs> kurde. Dobra, jesteśmy. Okej. Okay. Tak. Okej. Okay. Czy serio ponury nie mógł nam tego dać? Co to w ogóle jest? This one doesn't need returning. Oh, okej. Czyli po prostu to mamy, tak? A co za to dostajemy? Uuu, 10 tysięcy tarosów? <laughs> 10 tysięcy Fusion Matter. Co? Oh boy! Sądzę, że dzisiaj jeszcze będę miał misję nano. Znowu ponury? No dobra. To widzimy się za chwilę w takim razie, ponownie.
Dobra, wbijam się już do Eternal Meadows Infected Zone i lecimy do żniwiarza. Już na pewno wiem tylko tyle, że ta misja jest tylko na special, chociażby przez to, że pierwsza misja daje nam item, który no, wygląda na typowo eventowy, a druga misja chce nam dać tyle Fusion Matter i kasy, więc to jest tylko na ten event, tyle już wiem na pewno. Okej, zobaczmy, czy tym razem będzie coś więcej. Okej. I musimy zaciukać... O, pumpkin spawny, nice, dobra, okej, już myślałem... Nie wydostałem się znowu, prawda? <laughs> No fuck. Ugh. No, bo już myślałem, że znowu będzie trzeba specjalnie się od razu cofać do Chojraka, ale dobra, okej. No ciśniemy, kurde, z pumpkinami. Ech, więc najsik, najsik aktualnie. Choć ja ich ubiłem więcej niż to, kurde, mogę zliczyć. <laughs> Ale tak. Nie wiem, wydaje mi się, że w tym roku jakoś te pumpkiny mają... Jakby to powiedzieć, rzadziej wypadają z nich skrzynki? No nie wiem, tak jakoś kiepsko. Jakoś kiepało w tym roku moim zdaniem. I rzadko z nich wypada coś naprawdę dobrego, no. Zobaczmy, jak teraz będzie. To ich mam ciukać? Bo tutaj Pumpkin Spawns, no chyba tak, no bo to są Pumpkin Spawny. Tutaj sobie zmieniłem na Shatterguna, bo one chodzą też w trójki, tu trójkami czasami. Na przykład nic mi nie wypada, czy kurde ubijam dobre, czy nie. <laughs> Więc nie wiem. Necronomicon, tak? Czy to nie jest ten bilecik śmieszny? Który właśnie trzeba zdobyć, żeby bossa pokonać? Ty, bo to możliwe, że jest to, ale jeśli ja walnę, jak teraz dopiero tylko będzie to wylatywać, a normalnie, że tak powiem, tego nie wylatywało, a ja jak taki debil, że tak powiem, biegałem i ubijałem tutaj ich wszystkich. Dobra, Vilgax, przyspiesz mnie tutaj ładnie, pięknie. Sobie dobrze mogę dechy używać. Zobaczymy. Mówię, z drugiej strony z kolei mam nadzieję, że to wiecie, że to nie jest tak, że to normalnie wypada, że wypada tak samo normalnie jak bez tej misji w tej chwili wszystko, bo <laughs> jak mi to nie wypadnie, no to tak trochę biednie. Tutaj parę rzeczy mi już wyleciało. Wypadł, pajacu, nie z tobą chcę się bić. No, <laughs> wypadają te itemy co zwykle. Czy też monety. Bo jeśli tak, to trochę biednie. <laughs> No tak skończyć ten special, że kurde nic? Tak trochę kiepsko.
Mówię, mi się wydaje, że to jest ten bilet. No, trochę głupio w takim razie zrobili. No, moim osobistym zdaniem powinno być tak, że musicie ubić dany typ i nie wiem, i właśnie z tego danego typu wam to wylatuje zawsze i wszędzie. Bo mi ten bilecik nigdy nie wyleciał osobiście, więc ja tam nie wiem, jak to ma działać. Więc no, zobaczymy aktualnie. Sobie ubijemy ich parę. Sobie zrobimy takie kółko, ja sobie tutaj zawsze robiłem takie kółeczko, jeśli chodzi o ubijanie ich wszystkich właśnie. I zobaczymy, czy mi coś wyleci z nich takiego. Jak nie, to w sumie sam nie wiem co. No tak trochę biednie. Mówię, bo strasznie rzadko, na tyle rzadko, że mówię, mi nigdy ten bilet nie wypada. Nie jest to, że ja ubiłem tylko te 1000, co mi ta misja kazała i sobie odpuściłem, ja ubiłem ich, nie wiem, no 4 razy więcej może, jak jeszcze nie więcej. Głównie chodziło mi o te nietopyrki, które teraz mam, bo to jest najlepszy item moim zdaniem, jaki może dostać. Przynajmniej z nich, bo jeszcze z tego bossa wylatują bardzo fajne rzeczy. No. Zresztą bossowie teraz w Retrobutionie dostali swoje własne skrzynki. W FusionFall Retro były zwykłe skrzyneczki, wylatywały z nich. Ale miały, że tak powiem, zawartość stricte dla tych bossów. W tej chwili jest nowy design skrzynek. No i no właśnie, no i tak trochę dupnie. Tutaj dostajemy w ogóle te monetki na revive. Możemy sobie zmienić chociażby jakiemuś nanosowi, na przykład o właśnie ponuremu. Na to. Właśnie mam nawet, że na 3 na 5 mam monetek. Ech, no dobra, ja zrobię cięcie póki co, I guess. Troszeczkę ich poubijam. Jeszcze sobie zrobię jedną rzecz, to jest Nanostation, jest. To chyba specjalnie postawili ten Nanostation, bo go wcześniej nie było. Chwała im za to. Tak mi się wydaje, że nie było. Zmienimy sobie na numera 2, bo ja tak właśnie głównie biegałem. Nie ty, kuźwa. I sobie je poubijam. Póki co. I zobaczymy. Jeśli mówię, nic mi nie wyleci, to tak troszeczkę kiepsko, ale skończymy tutaj ten special i najwyżej, nie wiem, może w końcu mi się uda, jeśli będzie mi się jeszcze chciało grać, w zależności też ile ten event jeszcze będzie trwał. Bo w oficjalnym retro to on trwał długo za długo, a tutaj nie wiem, czy oni będą chcieli skończyć to idealnie w Halloween, czyli jutro, ja to nagrywam dzień przed, czy też nie, nie wiem. Ale tak, robię teraz cięcie, no i widzimy się za chwilę. Albo z biletem, <laughs> albo bez, więc zobaczymy, jak to będzie, więc do zobaczenia za chwilę.
I need a snack.
Moi drodzy, udało się! O kurde, <laughs> nie spodziewałem się, że to się uda. Już widzicie te już ostatnie sloty. O kurde. O, a to do Chojraka, tak? Okej, czyli to musimy zaprowadzić do Chojraka, a później, rozumiem, możemy powalczyć z bossem. Znaczy ja tej walki nie będę wam już pokazywać, bo mówię, ja walczyłem już z tym bossem. Tutaj macie link, on powinien się już też wcześniej pojawić, więc tak. Więc jeśli się teraz nie pojawił, to już wcześniej, jak o tym wspominałem. No w sumie można się już przejść, no bo co. No. Co ja chciałem powiedzieć? No, nie spodziewałem się, że to wypadnie <laughs> koniec końców, przysięgam. Tak to wygląda. Właśnie jak użyjemy sobie use item, to wtedy przechodzimy do właśnie walki z bossem. Mówię, już miałem się poddawać, już stwierdziłem, dobra, okej, jak mi się nie uda walić, nie <laughs> będzie eventu halloweenowego w tym roku, ale się udało. Już teraz z wami pocisnę do tego aktualnie, no, nowhere. <laughs> I widzicie, co mi wypadło? <laughs> Wypadło mi to, co nie mogło mi wypaść przez tak długi czas. Serio, jak to zobaczyłem, miałem takie pff, <laughs> really game? Ja chcę to, w ogóle pomyliłem, że to nie jest bilet, to jest taka książka jakby. Takie kurde, ja chcę tą bileto książkę, <laughs> a ty mi kurde jakieś tutaj nietopyrki, które już mam, mi wyrzucasz. No ale dobra jest. <laughs> Się udało, mówię, serio, nie spodziewałem się, jestem szczęśliwy, bo kurde, mamy to. No, chcę powalczyć z tym bossem. Mówię, on naprawdę niczym się nie różni. Przynajmniej z tego co wiem, a jeśli czymś się różni, i to wtedy wrzucę to jako osobny film, ale nie wydaje mnie się, nie widziałem jakichś większych różnic, bo widziałem już, jak ludzie walczyli z tym bossem i nie widziałem niczego takiego. Mówię, to dosłownie była już ostatnia fala przeciwników, dosłownie miałem już zero właśnie miejsca i stwierdziłem, zapełniam EQ, nie znajduję tego, czego szukam, pierdolę, nie robię za przeproszeniem. Mówię, jestem ciekaw w takim razie, czy ten item po prostu łatwiej wypada w momencie, kiedy właśnie mamy tą misję. Wiecie, ja nie przypominam sobie takich sytuacji w Fusion Fallu normalnie, więc raczej nie, po prostu w końcu szczęście mi dopisało, no kurde, kiedyś musi, co nie? <laughs> O jeju, jeju. Ale moim osobistym zdaniem powinni to jakoś ulepszyć, żeby kurde tego nie było trzeba nabijać tak długi czas. Jak zaczynałem ten event, zaczynałem ubijać te dynie, miałem 420 tysięcy, miałem o całe 100 tysięcy mniej. Ja te 100 tysięcy nabiłem bez żadnych nanosów dających nam więcej kasy, po prostu samemu ubijając te dynie. <laughs> To samo z nanopotkami w tej chwili. Jak spojrzycie sobie przy nanosach, mamy nanopotki 9999. Jak ja zaczynałem, miałem coś około 6000 chyba. <laughs> Ale po prostu za pomocą nich tak łatwo nabija się hajsy. Za każdego z nich wypada 13 tarasów, więc jak ubijecie tego mnóstwo, to łojejusiu. Nanopotki to samo, bo to jeszcze musiałem odnawiać zawsze energię numerowi 2, nano numerowi 2, to kurde wiecie, easy peasy. No dobra, ej, mam pomysł. Mam pomysł aktualnie, właśnie mówiąc o kasie. Ja chcę więcej kasy. Fusion Mother nie trzeba, bo teraz będę miał tego mnóstwo dzięki tej misji, ale ja chcę więcej hajsu. Hono tu, Nano Belladonna. I dawaj. <laughs> Jej! Uhu! Ile dostałem? 12 tysięcy! <laughs> Oh boy! A to jest tylko 10 tysięcy. Dobra, myślałem, że 100, to ja walnięty jestem, ale i tak dobrze <laughs> jest. No, ale dobrze, to mi się podoba, okej. To ja sobie teraz zamienię tutaj. <laughs> No. Więc tak, mówię, co do tego bossa, ja tutaj sobie, jeśli mówię, będzie się jakoś więcej różnić, to jeszcze się pojawi, wtedy może jako właśnie Spooky Scary Skeletons 3, ale wątpię osobiście, więc tutaj bym nie stawiał jakichś wielkich nadziei. Ja teraz się jeszcze ładnie, pięknie przebiorę, skoro mamy takie fajne itemy, ja tutaj mam pomysł. Kurde, sami będziemy żniwiarzem. <laughs> Jazda, kurde, tak więc moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Zagrajmy w FusionFall Retro w końcu po tak długim czasie. Wracamy, moi drodzy. Dokładnie tak, Halloween Special numero tres, tak? <laughs> I guess, tak więc moi drodzy, dziękuję bardzo serdecznie jeszcze raz za oglądanie i szczęśliwego, strasznego Halloween, tak więc see ya!